Zanim ją zobaczył, poczuł ostrą woń krwi. Naprężył się jak drapieżnik i zdziwił nieco, gdy jego oczom ukazała się niewysoka, dobrze zbudowana kobieta. Na pierwszy rzut oka jej nie rozpoznał. Widział ją przecież tylko raz, gdy razem wypili butelkę. Gdy uniosła wzrok, nie miał już wątpliwości. Chwiejnie schodząca po schodach kobieta była tą samą, którą spotkał dzień wcześniej w barze dla gości trzeciej klasy. Była poraniona, a jego instynkt nakazał mu ją chronić. Ledwie się powstrzymał, by nie szarpnąć znowu za łańcuchy. Obserwował ją w milczeniu, nieruchomy jak leopard szykujący się do skoku. Widział, jak zdejmuje koszulę i tnie ją ostrzem, które ciężko spoczywało w jej prawej dłoni. Liczne rany i stare blizny nie odbierały jej urody ani siły. Przeciwnie, było w niej coś pięknego, dzikiego. Mytrazan, wychrypiał. Amvrin Zalma, gorzałkę z Amanwi. Ale nie spodziewałem się z Irwi tutaj. Gardłowy śmiech rozległ się, odbijając się echem od ścian. Skryta w cieniu postać próbowała wstać, lecz zgrzyt ogniw łańcucha skutecznie ją powstrzymał. Szarpnął raz jeszcze, jednak stal pozostała niewzruszona. Inkwizytorka Wix. Świadomość powracała wraz z bólem, gdy ktoś szarpnął ją za ramię. Odtrąciła natrętną dłoń i wciągnęła głęboko powietrze. Żyła, nie umarłam. Wspomnienia niedawnych wydarzeń uderzyły w nią niczym lawina. Jej oczy rozszerzyły się, gdy adrenalina rozlała się po ciele zniszczonym walką. Wielebna, muszę panią stąd zabrać. Tu jest niebezpiecznie. Przeniesiemy panią do sali medycznej. Machnęła na niego ręką, niecierpliwie. Widzieliście kobietę z rapierem? Blondynka, krwawiąca. To była wiedźma. To ona mnie tak urządziła. Dopiero teraz inkwizytorka zarejestrowała ogłuszający huk pędu powietrza. Spojrzała przed siebie ze zdumieniem. Tuż przed nią rozciągała się wyrwa w kadłubie statku, przez którą widoczna była bezkresna pustynia Al-Anqua. Kurwa! Syknęła. Zostaw mnie i znajdź tę sukę. Tak oczywiście, ale najpierw musimy panią zabrać w bezpieczniejsze a miejsce. Zmarszczyła brwi z irytacją. Chcesz skończyć w mojej pracowni? Zapytała lodowatym tonem, wbierając w niego spojrzenie zimne jak ostrze noża. Nie, odparł drżącym głosem marynarz. To nie każ mi się powtarzać, wrzasnęła, co kosztowało ją resztki sił. Zamknęła oczy, szukając skupienia. Wieloletnia dyscyplina pozwoliła jej niemal natychmiast przenieść się do interfejsu Ethereal. Stała przed złotym ziguratem, zwieńczonym tronem.
Padła na kolana, gdy tylko dostrzegła uniesioną brew istoty, która go zajmowała. Miała piękne kobiece rysy, była naga, a jej piersi zakrywały majestatyczne, śnieżno-białe skrzydła, zwrócone ku przodowi. Siedziała z założoną nogą na nogę, spoglądając z lodowatą wyniosłością. Kiedy przemówiła, jej słowa grzmiały w świecie eteralu, burząc przepływy potenta ops. Cały mistyczny wymiar zadrżał, jakby miał zaraz runąć. Narija Wix nie mogła pojąć słów Archanioła, ale nacisk w jej głowie mówił jasno: nadszedł czas, by prosić. O wielki świetlisty posłańcu dobrej nowiny, potrzebuję twojej pomocy. Ześlij mi łaskę, abym mogła kontynuować polowanie na heretyczkę. Istota spojrzała na nią mroźnym wzrokiem, który przeszył Wix na wskroś. Teraz wyglądała jak młodzieniec o jasnych lokach, lecz spojrzenie pozostało tak samo nieziemskie i odległe. Skrzydła rozpostarły się w oślepiającym blasku. Oczy Wix zapiekły i łzawiły. Nie wiedziała, czy to z boskiego uniesienia, czy z bólu. Niech tak się stanie. Wix zapłakała. Świetlisty przemówił w jej barbarzyńskim języku niegodnym boskich ust. W świecie rzeczywistym jej ciało wygięło się w łuk. Z oczu, ust i ran wypłynęło złote światło. Tkanka regenerowała się z sykiem, a ona wiła się w spazmach bardziej przypominających ekstatyczny trans niż ból. Marynarze cofnęli się przerażeni, znikając w ciemności korytarza. Została sama wśród poczerniałych szczątków niedawnej bitwy i zrujnowanego pokładu. Jej oczy jarzyły się złotem. Stała pewnie, a z ran pozostały jedynie czarne strupy, które kruszyły się i odpadały, gdy ruszyła naprzód. Mytrazan. Kolejna szansa na odwrócenie karty właśnie uleciała wraz z mdlejącą przed nim kobietą. Podciągnął ją do siebie za nogę, która bezwładnie leżała w jego ograniczonym zasięgu. Zbadał jej puls i stwierdził, że żyje, ale potrzebować będzie pomocy. Tymczasem poprawił jej prowizoryczne opatrunki. Rozdarł własną koszulę, ponieważ jej cienka bluzka przesiąkała czerwienią. Nie na wiele to się zda, jak dostanie zakażenia w tym miejscu. Zresztą straciła tyle krwi. Pomyślał, że może nie dożyć jutrzejszego dnia bez fachowej pomocy. Ork nagle cały zesztywniał. Coś było nie tak w eteralu. Fale gorącej, czystej potenta ops burzyły rzekę, płosząc wukwarę. Nawet przez te tłumiące łańcuchy słyszał, jak martwy wilk warczy i rwie się.
Moc w żyłach orka próbowała wzbierać i uwolnić go z więzów czarnej stali. Złote pasma w etaralu sięgały ku niemu. Mytrazan zakrył oczy przed blaskiem, gdy wizja nagle zniknęła. Coś tu nie gra du? Taka manifestacja obecności po fali potenta ops jedna po drugiej. Potęgi nie wzbierają w małych jeziorkach, rzekł w zamyśleniu, analizując wydarzenia na planie dziedziny. Muszę czym prędzej zerwać te cholerne łańcuchy. So ala, księżniczko, ale będę musiał popsuć ci tę zabawkę, pomyślał, sięgając po ostrze schowane w skórzaną pochwę. Zdołał przełamać ogniwa łańcucha, podważając je klingą. Niestety podczas prób złamania ogniw ostrze wyszczerbiło się dotkliwie. Przeprosił w myślach, oswobadzając się. Spojrzał na obręcze, które wciąż blokowały mu dostęp do rzeki. Żałował, że nie ma przy sobie topora, który towarzyszył mu od tak dawna. Trudno, pomyślał. Postaram się go odzyskać, jeżeli będzie to możliwe. Jeżeli jednak przyszedł czas rozstania, to zaakceptuję również tę drogę. Odwrócił się, patrząc na nieprzytomną kobietę i próbował sobie wmówić, że niczego nie jest jej dłużny i powinien ją zostawić, gdzie leży. Tylko mu będzie wadzić, a i tak nie jest pewny, czy da radę się wydostać z tej przeklętej łajby. Zaklął, biorąc ją w szerokie ramiona o odcieniu oliwkowej zieleni. To będzie trudne. Jeżeli uda mi się ściągnąć te cholerne łańcuchy, to może nawet zdołam ją uratować. Kiedy o tym myślał, usłyszał głośne tupanie ciężkich butów, niosące się z korytarza, z którego wyłoniła się ranna kobieta. Właśnie układał ją za drewnianymi pudłami. Amanwi, wytrzymaj skor. Do pomieszczenia wbiegło sześciocioro mężczyzn ubranych w identyczne czarne kombinezony o srebrnych guzikach i pasach spinających skórzane elementy lekkiego pancerza. Czarne wysokie buty, zakończone stalowym okuciem, lśniły w nikłym blasku heks przewodników. Mężczyźni uzbrojeni byli w krótkie miecze, idealnie nadające się do walki w wąskich pomieszczeniach statku. Zdziwił się, gdy bez słowa ruszyli na niego, dobywając oręża. A więc tak chcecie się bawić, pomyślał Mytrazan, spluwając. Ruszył między drewniane skrzynie, szukając miejsca, w którym przeciwnicy stracą element przewagi liczebnej. Miał nadzieję, że nie będzie ich interesować nieprzytomna kobieta. Mylił się. Czterech ruszyło w pogoń za nim, gdy pozostałych dwóch podnieśli kobietę za kończyny i ruszyli w kierunku wyjścia. Widząc to, skręcił ostro w lewo, wskakując na stos skrzynek. Pokonał ułożone dwa rzędy i puścił się susem w kierunku pierwszego z nich, uderzył barkiem, czym spowodował, że kobieta uderzyła głucho o drewnianą podłogę.
Z ust Loreny wyrwał się jęk, gdy na moment odzyskała przytomność. Przez mgłę majaków zobaczyła dwóch mężczyzn szarpiących się z orkiem. Przecież był przypięty do podłogi, pomyślała otępiale. Scena przed jej oczami zdawała się odległa, jakby obserwowała ją zza tafli wody. Wtedy coś brutalnie szarpnęło ją za włosy. Mytrazan próbował zadać cios, ale drugi z żołnierzy zablokował jego ramię. Nawet jego potężna siła nie wystarczała, by wykonać czyste uderzenie, takie, które wyeliminowałoby choć jednego z przeciwników. Dramatu dopełnił fakt, że żołnierz pod nim zaczął się dźwigać, próbując wyrwać spod ciężaru orka. Mężczyzna usiłował założyć dźwignię, by przerzucić Mytrazana przez bark i powalić go na łopatki. Kątem oka ork dostrzegł trzeciego, który ciągnął blondynkę za włosy. Wściekłość eksplodowała w jego wnętrzu. Hassuir! Du! Ryknął. Wyrwał ramię z żelaznego chwytu i z siłą golema uderzył żelazną obręczą na ramieniu prosto w czoło przeciwnika pod sobą. Kość czaszki pękła jak skorupka jajka. Ciało drgnęło jeszcze ostatni raz, po czym zwiotczało. Jedynie szarpnięcie nogi było niemym znakiem, że życie właśnie je opuściło. Drugi cios był brudną zagrywką z rynsztoka. Zszokowany śmiercią kompana mężczyzna stracił koncentrację na ułamek sekundy. Wystarczyło. Mytrazan wygiął grzbiet i z rozmachem walnął tyłem głowy prosto w nos przeciwnika. Rozległ się charakterystyczny trzask pękającej chrząstki. Krew trysnęła, a żołnierz zatoczył się w tył, ogłuszony, oślepiony bólem. Wtedy wrzask orka rozdarł pomieszczenie. Jego szczęka rozwarła się do granic możliwości, a triumfalny ryk zagłuszył myśli żołnierza. Kolejne sekundy potoczyły się błyskawicznie. Zielonoskóry ruszył na przeciwnika, a jego pięść, ciężka, niczym młot, uderzyła w mostek z brutalną siłą. Rozległo się chrupnięcie, a za nim miękki, mokry dźwięk – złamanie. Siła ciosu rzuciła mężczyznę na deski. Próbował się przetoczyć. I wtedy wróciło wspomnienie. Nie wiedział, dlaczego akurat to. Ktoś wołał: Lorenzo, podaj! Zalał go obraz. Świński pęcherz, przedmieścia Hutburga, dzieciaki grające w prowizoryczną piłkę, która pękła, gdy trafił w nią z całej siły. Wtedy też coś się skończyło. Tak samo teraz. To było ostatnie, co widział. Świat zgasł.
Głowa trafionego przeciwnika odskoczyła i wygięła się pod nienaturalnym kątem. Mytrazan, korzystając z impetu i furii, rzucił się na rudego olbrzyma, który wlekł zakrwawioną kobietę po ziemi jak worek mięsa. Dwóch jego kompanów, przypominających opryszczone strachy na wróble, w których kombinezony wisiały jak znoszone ubrania po starszym rodzeństwie, rzuciło się na ryczącego orka. Ich ostrza, poruszające się z nieprawdopodobną szybkością i precyzją, wbiły się w twarde ciało Mytrazana, ale nie celowali, by zabić. Na twarzach obu pojawił się chytry uśmiech, gdy błyskawicznie odskoczyli poza jego zasięg, blokując drogę do olbrzyma opuszczającego pomieszczenie. Trzeci, ten, który wyglądał na najbardziej doświadczonego, zaszedł Mytrazana od tyłu, zamykając go w potrzasku. Trzymał miecz w postawie gardy, taksując orka zimnym, kalkulującym spojrzeniem. Mytrazan opadł na jedno kolano. Z jego licznych ran sączyła się krew, odbierając mu siły z każdą kolejną kroplą. Pierwszy z bliźniaków, ten z przetrąconym nosem, wykonał szybki wypad. Mytrazan zdołał zasłonić się przed ramieniem. Ostrze uderzyło z morderczą siłą, której nie spodziewałby się po tak niepozornym przeciwniku. Ostrze przecięło mięśnie i kości, odrąbując nie tylko dłoń, ale i zrywając obręcz, która z hukiem opadła na podłogę. Drugi z braci ruszył tuż za nim. W jego oczach nie było już gry. Była tylko chęć zakończenia tej zabawy. Raz na zawsze. Podniósł miecz nad głowę, szykując się do ciosu i wtedy ból, krew. Pomieszczenie zalała czerwień. Uczucie opadających kajdan wywołało coś, czego dziedzic Wukwary się nie spodziewał. Przypływ, tsunami mocy. Ledwo kontrolowany gniew wykipiał i zalał świat. Rzeka została przerwana. Nie było już mostu. Tylko przepaść i czerń. Mytrazan próbował to powstrzymać, ale wyczerpanie nie pomagało. Wręcz przeciwnie. Pozwoliło, by moc przelała się przez niego. Pamiętał resztę wydarzeń w błyskach, krótkich falach wrzasku i krwi. Na oczach Mariusa jego wieloletni towarzysz, człowiek, który właśnie miał zakończyć życie krnąbrnego bękarta, został rozerwany na pół. Przez niego coś przebiło się, rozszarpując ciało Ugbego, wielka paszcza, szpony jak sierpy. Coś z niego, a zarazem nie z niego, torowało sobie drogę przez ciało przeciwnika, jakby Mytrazan był tylko bramą. Obie połowy chudego żołnierza zostały odrzucone w bok, jak niechciane ubrania.
Kapitan Markos Szrenowicz. Kapitan siedział wygodnie w lśniącym skórzanym fotelu. Z uznaniem obserwował załogę, która sprawnie monitorowała systemy statku sunącego nad piaskami pustyni. Jeszcze dziesięć lat temu takie loty zarezerwowane były wyłącznie dla skrzydlatych stworzeń. Dziś on w swoim ulubionym fotelu dowodził jednostką, która przecinała przestworza jak ptak ze snów. Zamyślił się nad tym, jak bardzo zmienił się świat od czasu odkrycia pieczęci, które przemieniały potenta Ops w Arcanus Helion, płynną formę energii, będącą zarówno źródłem napędu, jak i fundamentem całej nowej epoki wynalazków. Przyznał sam przed sobą, że choć tęsknił za starym, dobrym pływaniem po otwartych wodach, to jednak uwielbiał postęp. A Grendel, jego duma i statek, potrafił osiągać prędkości, o jakich kiedyś nawet nie śnił. Korial, podaj mi dane topograficzne na główny wizjer. Ekran, kapitanie, poprawiła go pierwsza oficer z ledwie ukrywaną ironią. Tak, tak, ekran, mruknął. Daj mi te dane. Już ładuję, szefie. Za chwilę pełna analiza terenu. W suficie mostka zaświeciły się złącza heksowe, przesyłające Arcanus Helion do przewodnika pieczęci. Chwilę później aktywowały się pryzmaty. Najpierw w świetlistej tafli zawisły unoszące się symbole, by po chwili złożyć się w pieczęć ładującą arkaniczny mechanizm. Kapitan nie rozumiał w pełni zasad działania tego, czym dowodził, ale na szczęście nie musiał. Reforma armady cesarskiej, polegająca na wymianie starej floty na jednostki klasy Grendel, zakładała uzupełnienie doświadczonej kadry nowymi oficerami, dawnymi magistrami i młodymi inżynierami hermetycznymi. Naturalnie święte oficjum przyglądało się tym przemianom z coraz większym niepokojem, otwarcie krytykując codzienne wykorzystywanie mocy heretyków. Na ich nieszczęście cesarz sam stanął po stronie postępu i nawet Kościół musiał ugiąć kark, pieczęć w błysku błękitnego światła przemieniła się w holograficzną sferę. W niej pojawił się miniaturowy Grendel wielkości ziarnka grochu, przesuwający się przez rozległe, piaszczyste wydmy. Między skałami o pomarańczowych szczytach, wyglądających jak ułomne zęby, statek pozostawiał po sobie rozedrganą smugę plazmy, pozostałość po spalonym helionie.
Podczas szkolenia przygotowującego pierwszych kapitanów do pilotowania statków powietrznych, Szrenowicz dowiedział się o podstawach aerodynamiki. Wiedział, że kadłub Grendela, przerobiony z dawnych liniowców morskich, nie powinien wytrzymywać oporu powietrza przy prędkościach sięgających dwiestu siedemdziesięciu węzłów. Zaintrygowany zgłębił temat i odkrył, że część energii helionu była kierowana do pieczęci oporowych, eliminujących tarcie powietrza przed dziobem. Efekt objawiał się jako niemal niewidoczna, migotliwa mgiełka, sunąca zawsze o krok przed statkiem. Nowe jednostki zaprojektowane specjalnie z myślą o szybkich przelotach wyposażano nie tylko w pieczęcie redukujące opór, ale i w specjalnie modelowane kadłuby o idealnej aerodynamice. Jednak kapitan zdawał sobie sprawę, że mimo potencjału hermetyzmu miną dekady, zanim przemysł cesarstwa nadąży za wymaganiami. Procesy wydobywcze, hutnictwo, transport – wszystko musiało zostać przeprojektowane. Zaśmiał się cicho. On podróżował w magicznym statku, a gdzieś tam, pośród pagórków i błotnistych dróg, ktoś nadal orał ziemię koniem. Uśmiech zgasł jednak, gdy wróciła myśl o celu tej podróży. Dal Alrich. Grendel przewoził setki uchodźców, uciekających, ocalonych. Jeśli zawiedzie, cesarstwo może już nie istnieć. Kapitan zadrżał. Czy coś się stało, kapitanie? Zapytała pierwsza oficer. Nie widział jej oczu. Zasłaniały je ciemne okulary, po których pełzały leniwie błękitne symbole. Interfejs hermetyczny. Nie, po prostu ostatnio słabo sypiam, Korial. Przetarł czoło. Który to już przerzut? Dziesiąty w tym miesiącu? Mmm, mruknęła. Wiesz, kapitanie, nie podoba mi się ta sprawa na pokładzie klasy trzeciej. Tak, mnie też. Westchnął. Szczerze mówiąc, wizyta najwyższej inkwizytorki z raportem, zanim w ogóle przesłuchano świadka, była, mm, najdelikatniej mówiąc, dziwna. To niepodobne do oficjum. Przeciągnęła nazwę z przekornym uśmiechem. Jej czarne oczy, mocno podkreślone czarną kreską na tle ciepłobrązowej skóry, błysnęły psotnie. Wyglądała teraz zupełnie inaczej niż wtedy, gdy wydawała chłodne rozkazy mostkowi. Kapitan parsknął śmiechem, ale po chwili spoważniał. Wyślij Francisa. Niech wybada, co się tam dzieje. Chcę wiedzieć, co knują inkwizytorzy. Zawiesił głos. Wiesz, Coś mi mówiło, gdy tylko wsiadaliśmy na pokład, że z nimi będą kłopoty. Skinęła głową w milczeniu, mijając go. Jej burza brązowych loków zafalowała, gdy przechodziła przez próg. Ale zanim zdążyła opuścić mostek, coś się wydarzyło. Kapitan poczuł lekki wstrząs. Filiżanka z kawą zatańczyła na jego biurku, zostawiając czarną smugę na rozłożonych dokumentach. Czerwone światło zalało pomieszczenie. Ekran z topografią zniknął, a jego miejsce zajęły rozpadające się, chaotyczne symbole. Oznaczenie utraty ciągłości Helionu. Co to kurwa było? Warknął. Podniósł mokre kartki, jakby instynktownie obawiał się ich utraty, czysto fizycznej, zupełnie prymitywnej reakcji. Ale jego podświadomość już krzyczała. To dopiero początek. Ból w skroni pulsował cicho, jak przed burzą. Sergio! Nikola! Ryknął już w trybie bojowym. Skan natychmiast. Chcę wiedzieć, czemu Grendel zatrząsł się, jakby miał się właśnie zżygać.